Wakacje, majówki i inne takie letnie eventy, z których ja oczywiście skrupulatnie jak co roku nie będę korzystał, ale wy będziecie i wtedy fajnie by było, gdybyście posłuchali sobie jakiejś prima sort muzyczki. Cześć, jestem Banach i dzisiaj dzięki uprzejmości sklepu geekbuying.pl zapraszam Was na test tego głośnika, a jest to Tronsmart T6. Oczywiście link do niego, jak i kod promocyjny znajdziecie w opisie. Głośnik dostajemy w takim ładnym, prostym pudełeczku, ale sprawdźmy, co się w nim znajduje. W pudełku poza samym głośnikiem możemy znaleźć również instrukcję, która tradycyjnie do niczego nam się nie przyda, kabelek jack-jack służący do połączenia głośnika na przykład z naszym telefonem oraz kabel ładujący USB mini. Tradycyjnie dla takich zestawów nie znajdziemy tutaj kostki do ładowania, czyli tego dzyndzla wciskanego do gniazdka. Głównym sposobem na połączenie naszego urządzenia z tym głośnikiem jest oczywiście Bluetooth, ale jeżeli jakimś magicznym sposobem nie mamy tu wbudowanego Bluetootha, wystarczy, że weźmiemy taki kabel i podłączymy go na przykład do naszego telefonu. Jak już rozmawiamy trochę o rzeczach technicznych, to sprawdźmy, co producent na tym pudełku napisał o tym urządzeniu. A napisał bardzo niedużo, bo mamy tutaj, że jest to głośnik 360 stopni, czyli w skrócie, gdzie byśmy nie stanęli koło tego głośnika, zawsze z każdej strony będzie słychać tak samo dźwięk, bo działa dookulnie. Mamy też napisane, że jego moc to 25 W. Zmorem takich głośniczków Bluetooth jest oczywiście bateria, która w niektórych przypadkach jest tak mała, że starcza na 2-3 godziny. Tutaj mamy wbudowaną baterię o pojemności 5200 mAh, co według producenta ma dać nam 15 godzin słuchania muzyki. Ciągłego słuchania muzyki. Tutaj ciągłego, to jest bardzo ważne słowo. Mi udało się dobić mniej więcej do 13-14 godzin ciągłego słuchania muzyki, potem głośnik padał. Oczywiście musimy się liczyć, że im więcej cykli przeżyje taka bateria, tym później będzie szybciej nam padała, ale niestety to jest norma już przy naszych bateriach. Ten głośnik ma również funkcję, której absolutnie nie rozumiem, ale nie tylko ten, bo inne tego typu urządzenia również mają takie funkcje. A mówię tutaj o zestawie głośno mówiącym. Dlaczego tego nie rozumiem? Bo przecież każdy telefon ma wbudowany w sobie zestaw głośno mówiący. Niemniej jednak, jeżeli będziemy bardzo chcieli porozmawiać za pomocą tego głośnika, tak żeby usłyszał nas cały świat, będziemy mogli, bo mikrofon jest tutaj nawet nie najgorszy, słychać, da się zrozumieć, da się porozmawiać, ale po co? Nie wiem. Sam głośnik jest wykonany z bardzo dobrych materiałów jak na swoją cenę. Co prawda jest tutaj przewaga plastików oraz gumy, a sama membrana, tutaj ta osłonka głośnika jest wykonana z jakiegoś materiału bardzo przyjemnego w dotyku, tak notabene. Na samej górze możemy znaleźć 5 przycisków do włączenia, przełączania muzyki, odbierania telefonu, zatrzymywania i włączania dźwięku, a one są wykonane z jakiegoś takiego ogumowanego plastiku, z takiej bardzo przyjemnej w dotyku gumy. Poniżej mamy okrągłą diodę LED, wskaźnik, czy głośnik jest połączony, czy przyciszony i tak dalej, i tak dalej, czy w ogóle jest włączony. Poniżej dookoła tego wszystkiego znajdujemy takie bardzo fajne pokrętło, które naprawdę działa bardzo przyjemnie i służy ono do przyciszania i pogłośniania dźwięku. Poniżej tych wszystkich przycisków mamy osłonkę głośnika, tak jak wspominałem, wykonaną z bardzo przyjemnego materiału. Nie jest to ani plastik, ani metal, ani aluminium, ani guma, ani nic w tym stylu. To jest jakiś materiał bardzo przyjemny.
Obok tego wszystkiego znajdziemy gniazdo na aux i USB. Na samym dole możemy uświadczyć gumowe stopki, dzięki którym na pewno głośnik się nie będzie przesuwał, chociaż mimo jego wysokości może nam się wywalić. A pomiędzy tymi nóżkami znajdziemy malutki subwooferek, który dodaje nam naprawdę sporo basu. Ten głośnik mam u siebie już ponad tydzień albo tydzień, dokładnie nie wiem, kiedy on do mnie przyszedł, ale od momentu, kiedy przyszedł, praktycznie codziennie słuchałem na nim muzyki, więc to pozwoliło mi wyrobić pewne zdanie na jego temat, które z chęcią Wam teraz przedstawię. Więc zacznijmy po prostu od tego, co jest najważniejsze w głośnikach, czyli dźwięku. Dźwięk jest tutaj bardzo czysty, jest nabasowany, więc jeżeli lubicie basiki, to śmiało go bierzcie, tylko taka mała rada, nie stawiajcie go na blatach, gdzie coś leży metalowego, bo będziecie drgania, bo to wszystko tu w blat leci. Bo tutaj, tu na dole jest cała membrana. Co do innych rzeczy, typu jakość wykonania, wydaje mi się, że jest spoko. Jeżeli mamy tutaj porównać jeszcze go do innych głośników, to wydaje mi się, że w cenie 150-200 zł ten głośnik jest jak najbardziej konkurencyjny do innych. Warto tutaj też wspomnieć, że zasięg tego urządzenia to jak ja wyliczyłem, bo nigdzie nie znalazłem u producenta, żeby podawał, jaki jest zasięg Bluetoothu. Ja wyliczyłem, że około 100-150 metrów, ale to wszystko zależy od tego, z jakiego telefonu korzystacie, czy ten telefon będzie się łączył z Bluetoothem na taką odległość, czy z kolei między wami nic nie stanie, może będą jakieś ściany. Ja na przykład chodziłem po całym domu, gdzie bym nie postawił, to zawsze miałem zasięg, no chyba że zmieniałem piętra. Jeżeli byłem piętro niżej, a głośnik był piętro wyżej, to niestety już głośnik przestawał działać tak jak powinien, ale jak wiemy, stropy są dość grube. Ale to wszystko, co powiedziałem, było względnie miłe, a ja nie mogę pozostawić tego bez chociaż jednego małego hejtu, więc muszę zhejtować wejście na aux i USB. Po prostu nie wiem, kto to wymyślał, ale tego się nie da otworzyć. To ciągnięcie tego to po prostu jest dramat. To trzeba się męczyć, podważać czymś, żeby to otworzyć. A głośnik nie jest wodoodporny, więc nie potrzeba aż tak bardzo mocno dolegającego tego tutaj zaślepki. Naprawdę. Tyle, ile ja się namęczyłem przy tym, żeby go naładować, to jest dramat. Musiałem szukać jakichś, nie wiem, obcążków czegoś, żeby to podważyć, przez co lekko może się porysować nam obudowa. Mi się jeszcze nie udało tego porysować, ale najprawdopodobniej, kiedy będę częściej go ładował właśnie w ten sposób, podważając, to niestety coś nam się tutaj może zepsuć, porysować, co nie będzie wyglądało fajnie. No to tak jakby powiedzieć, dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wpadajcie na kolejne filmy z tego typu bądź inne. Do zobaczenia i pa pa!
Uwierz mi ho, łapiemy ko, krzyczę dziś carpe diem. Mówię cicho, mówię ci ło, uwierz mi, łapmy chwilę. Niby ja, niby ty, niby my jeszcze wyżej. Chcę polatać z tobą, dolar w dłoni to mój bilet. Uwierz mi ho, łapiemy ko, krzyczę dziś carpe diem. Mówię cicho, mówię ci ło, uwierz mi, łapmy chwilę. Niby ja, niby ty, niby